Włodzimierz Brzeziński, Bagatele i sowizdrzałki. Dzięki ci, panie, żem nie filozof, ani też inny mędrzec jaki, bo pojmą treści moich pieśni wróble i szpaki. Nie dla mnie spiże cokołów zręby patyną strojone po wsze czasy. Ja od pomników, panie, wolę pola i lasy. Lepiej od głębi metafizycznych na papier przelać serca granie, więc za prostotę zgrzebnych wierszy dzięki ci, panie. Epitafium bibliofila. Umarł przez literaturę, za wolumin wziąć się skusił i czytając jednym tchem, biedak w końcu się udusił. Judoka. Pewien gość dziewczynie cudo chciał pokazać chwyty judo. Chętnie, ona, co chcesz rób, ale zaraz potem ślub. Ideał. Cudowny wprost narzeczony trafia się pannie Beacie. Ma czarne oczy po mamie i białe Volvo po tacie. Kiedy młodyś. Kiedy młodyś jeszcze człek, gdy nad wszystko wolność cenisz, jakaś menda spyta cię, czemu ty się nie ożenisz? Po tym poznasz, żeś już dziad i żywota kęs przeżyłeś, że ktoś spyta z głupia frant, czemu się nie ożeniłeś? Dwie babcie. Kwęka babcia, co za życie, zmartwień lista długa, już zaniki mam pamięci. Na to rzecze druga. Przyjaciółko, skoro trapi cię przypadłość taka, czy nie możesz mi przypadkiem pożyczyć tysiaka? Z mądrości żydowskich. Spytano mądrego rabina raz w kłaju, czy razem małżeństwa po śmierci są w raju. Naturliś oddzielnie, rzekł rabin. Aj waj, być z żoną po wieczność, to piekło, nie raj. Karambol. Huk i łomot, tuman kurzu, blach pogiętych krzynka, gość rozwalił auto, którym jechała blondynka. Ślepyś chłopie, czyś pijany? Pyta strażnik gminny. Czemuś pan nie wjechał w zadek? Czyś może niewinny? Jam niewinny, panie władzo, ona mnie zmyliła, bo mrugnęła światłem w prawo i w prawo skręciła. Miłośniczka zwierząt.
Bardzo kochała zwierzątka, zwłaszcza jałówki i byczki, za jakże niepowtarzalne płaszczyki i rękawiczki. Wielkim uczuciem darzyła wesołe, śmieszne króliki, za śnieżno-białą czapeczkę, futerko i nauszniki. Wężowi zaś zawdzięczała swoje seksowne staniczki, do których przypasowała krokodylowe trzewiczki. Kochała więc krokodyla, bo dla niej skórę swą stracił, najbardziej jednak jelenia, co za to wszystko zapłacił. Miłośnik rydzów. Ach, uwielbiam grzybobranie. Często mam ochotę na nie, mogę wtedy scyzorykiem rżnąć rydzyka za rydzykiem. Nagrobek polityka. Grób stoi kamienny, a na nim się mieści pozłacany napis takiej oto treści. Tu leży minister Iksiński Ksawery, żarliwy katolik i patriota szczery. Przechodnie czytając napis myślą sobie, widać troje ludzi w jednym leży grobie.